Jako małe dziecko przeżyłem traumatyczne rzeczy, rzeczy, o których jakby nikt nie pamięta. Przez kilka lat nosiłem w sobie niewidoczne rany, traumy, które zmieniły całkowicie mój światopogląd. Wydarzenia, które widziałem, a których nikt inny nie zauważył, miały miejsce w mojej małej miejscowości kilkanaście lat temu. Były to czasy internetu kablowego, DSL, początki YouTube'a, narodziny Facebooka, era niewinnej ciekawości, ale także czas, gdy rodziła się nowa forma kontroli. Ludzie w tych czasach byli inni, bardziej patologiczni, brutalni w zachowaniach, pozornie zwyczajni, lecz wewnętrznie złamani. Potem, jakby z dnia na dzień zmieniliśmy technologię. Przyszło Wi-Fi, przyszła cisza, jakbyśmy zostali zresetowani. Zaczął się nowy rozdział, a ja jako jeden z niewielu zauważyłem, że to nie była tylko zmiana sygnału. To była zmiana cywilizacyjna. Pamiętam wyraźnie protesty z 2012 roku, bunt przeciwko ACTA. Ludzie zjednoczyli się, rząd był atakowany przez Anonymous i nagle wszystko ucichło. Jakby ktoś jednym przyciskiem przełączył świat. To był moment przejścia z Web 1 do Web 2, z wolnej sieci do centralizacji. Korporacje zaczęły gromadzić nasze dane, wciągając nas w pułapkę iluzorycznej wolności. Zrobili z nas swoich cyfrowych pracowników. Dziś jesteśmy znów na krawędzi. Czuję, że takich jak ja, którzy to widzą, jest więcej. Ludzi, którzy nie urodzili się ślepi. System, w którym żyjemy, to już nie tylko zepsuty system. To giga zgniły system. Zamiast promować zdrowe wartości jak tradycja, miłość, szacunek, promuje prostytucję, narkotyki i beztroskie życie, które kończy się zniewoleniem. Zgniłe autorytety, influencerzy, którzy są jedynie owocami systemu, pokazują fikcyjne życie na Instagramie i Facebooku, kreują świat, który nie istnieje. Młodzi ludzie patrzą na te obrazy i gubią zaufanie do samych siebie. Pora to zmienić. Pora, byśmy zaczęli znowu ufać sobie nawzajem. Zgniły system doprowadził do tego, że młodzi biorą przykład z kryminalistów. Krzyczą hasła, które dają im poczucie bezkarności. W tym chaosie kobiety, nasze siostry, córki, partnerki stają się ofiarami. Mężczyźni wykorzystują podstęp, udając troskliwych, by zniszczyć im życie dla własnej satysfakcji. Mówiąc o podstępie w kontekście kobiet, mam na myśli nie tylko fałszywe gesty troski, ale także intrygi, które są nieludzkie. Mam na myśli sytuacje, w których narkotyk ekstasy pod pretekstem dobrej zabawy staje się narzędziem manipulacji. To nie jest atak na normalnych ludzi, którzy nie krzywdzą innych, ale ostrzeżenie przed tymi, którzy wykorzystują takie metody do złych celów. Z własnego doświadczenia mogę przytoczyć sytuację, która wstrząsnęła mną do głębi. Zostałem zaproszony na imprezę w hotelu. Byłem tam jedynym nieznajomym, znałem tylko jedną z dwóch dziewczyn. I prawdopodobnie moja obecność powstrzymała coś złego od wydarzenia się tej nocy.
Drzwi do hotelowego pokoju zostały zamknięte, a przez całą noc czterech mężczyzn powtarzało, że zgubiono klucz. Nie wierzę w przypadki. Czułem, że coś tam było nie tak. Przypominam, w polskim kodeksie karnym istnieje artykuł o przestępstwie popełnionym podstępem. To nie tylko moralna zbrodnia, to także przestępstwo prawne. Problem handlu ludźmi jest prawdziwy. Kobiety lądujące na platformach takich jak OnlyFans często nie są tam, bo tego chciały, ale dlatego, że podążyły za zgniłymi idolami, bo otaczało je zepsute środowisko, które wpychało je w tę drogę. I to może być córka każdego z nas. Dziś Europa już nam pokazała, co dzieje się, gdy nie reagujemy. Francja, Niemcy, Belgia, narody, które stopniowo rozmywają się w imię poprawności politycznej. Przestępczość, napięcia społeczne, utrata tożsamości – to już się dzieje. Dane są bezlitosne, statystyki nie kłamią. Przestępczość rośnie tam proporcjonalnie do braku integracji i nieprzemyślanego przyjmowania migrantów. Aktualny napływ migrantów z Afryki i krajów arabskich pogłębia nasz strach. Te ruchy nie są przypadkowe. Nie wiemy, kim są ci ludzie, przed czym uciekają. Czy to ofiary, a może sprawcy, uciekający przed karą śmierci we własnych krajach. Apeluję do moich rodaków, do narodu polskiego. Nie dajmy się oszukiwać politykom, którzy latami dzielą nas, by łatwiej nami sterować. Nie pozwólmy, by nasze dzieci były niewolnikami systemu, który zamienia je w bezmyślne marionetki. Czas się obudzić, czas przypomnieć sobie, kim jesteśmy i zacząć walczyć o prawdziwą wolność, duchową, kulturową, narodową. Bo choć wszyscy się niby znamy, w rodzinie, w pracy, w sąsiedztwie, to znamy się tylko wtedy, gdy stoimy obok. Gdy tylko się odwrócimy, wszystko się zmienia. Ktoś, kto był przyjacielem, może być wrogiem. Ktoś, komu ufaliśmy, może knuć spisek. Ktoś, kto mówi jedno, za plecami robi drugie. Ten świat to iluzja znajomości. Czas zedrzeć maski i spojrzeć prawdzie w oczy. Potrzebujemy nowych, świeżych autorytetów. Ludzi, którzy pokażą, jak naprawdę żyć, jak się bronić. Dzisiejsze autorytety to w większości produkty korporacyjnych kampanii marketingowych. Zaśmiecają nasze głowy pod pretekstem recenzji, testów smaku, filmików o niczym. Otrzymują pieniądze za to, że sprzedają nam złudzenia. Dlatego potrzebujemy także kobiecych autorytetów. Odważnych, dumnych, które podniosą głowę i będą mówić głośno o prawie, o artykułach kodeksu karnego, które mogą im uratować życie. Tak nawet zabić, jeśli są w sytuacji zagrożenia życia. Artykuł 25 kodeksu karnego jasno mówi o obronie koniecznej. Jeśli kobieta staje się ofiarą przemocy, ma prawo się bronić, nawet jeśli jej obrona doprowadzi do śmierci napastnika.
To nie zbrodnia, to prawo do życia. Znów wybory wygrał PiS lub PO. Tak, to piszę przed ogłoszeniem wyników. I wiem, że znów będzie tak samo. Zmiana właśnie trwa. Wchodzimy w erę Web3, nowej technologii opartej na blockchainie, zdecentralizowanej i niezależnej od korporacyjnych gigantów. Dzieje się to teraz, na naszych oczach, ale media nadal milczą. Robią to po cichu, jakby chcieli, byśmy niczego nie zauważyli. Pora otworzyć oczy. Przyprowadzam do porządku każdego obywatela Polski, by zadbał o bezpieczeństwo bliźniego swego. Czas na nowe autorytety, czas na przebudzenie, czas na Polskę, która pamięta, kim jest.